Filozywo. Wiem, że dawno nie było odcinków, ale najpierw byłem chory, e, potem miałem karę na telefon, a potem mi się nie chciało. Nie chciało. Ale dzisiaj jest ze mną Mikołaj.
Siema znowu.
E, drugi raz. E, Jeśli... E, chyba, chyba ten... E, to był, on był chyba w czwartym odcinku. Tak podejrzewam. E, chciałem e, powiedzieć, że nagle lajki wskoczyły w górę i za to się bardzo cieszę. Pewnie tęskniliście za odcinkami. E, no ale dzisiaj chciałbym porozmawiać o typach muzyki, które lubimy. Mikołaj, powiedz, jaki typ muzyki lubisz? Nie wiem, hip-hop, rock?
Nie no, lubię, nie wiem, wszystkie. Hip-hopa, rocka, nie wiem.
Nie patrz.
Wszystkie.
Aha, ja tak to najbardziej lubię takie, na pewno popu nie lubię, disco polo nie lubię, takie hip-hopu lubię.
O, jeszcze lubię popka, bo wszyscy lubią.
No popka to każdy lubi. <laughs> Ale Mikołaj, włącz piosenkę, która, którą kiedyś lubiłem.
Y, twenty one Pilots.
J, y, Heathens, nie wiem jak, nie wiem jak to się naprawdę wymawia, ale no puść.
Dobra, już.
Czekajcie, małe problemy techniczne. Będziemy słuchać tylko kawałek. Poczekaj. <laughs> Dobra, starczy. Więc y, jeśli wam się podobało, to piszcie w komentarzach.
Sorry.
<laughs>
Nie, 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 nie,
Dobra. <laughs>
nie, nie.
Dobra, wyłącz to.
No nie mogę, no.
Dobra, mówmy dalej. Poczekajcie, musimy przejść przez pasy.
No nie, wyłącz.
Ja! To się tak nie drzyj na odcinku.
Wyłącz.
Dobra. Dobrze. Więc jeśli ta piosenka, cześć, kawałek mały, się wam podobał, piszcie w komentarzach. E, a ja się z wami żegnam. Znaczy, dobra, sorry, nie żegnam. <laughs> Więc, y, du, ej, w ogóle Mikołaj, wiesz, że y, i, ile ludzi w naszej klasie lubi te piosenki, co, y, tą piosenkę, jak myślisz?
A ja wiem. Z dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, nie wiem.
No, w nas jest dwudziestu. Dobra, y, posłuchajcie, w naszej klasie są, są dwadzieścia osoby, więc...
dwadzieścia osób.
Dwie, dwadzieścia osób. Więc y, zgadujcie, piszcie w komentarzach, ile z, z naszej klasy osób lubi właśnie tą samą piosenkę co my. Jeśli wam się uda, to przypnę wam serduszko. Znaczy, może. Dobra, a dzisiaj się żegnam, więc to był Filozywo i do następnego razu.